Cześć kochani, tu Agnieszka i słuchajcie, robimy dzisiaj haul, takie haul mierzymy slash kosmetyki z YesStyle'a, bo zazwyczaj jest tak, słuchajcie, ja Wam tego chyba nigdy nie mówiłam, że mam daną pulę do wydania na ubrania, czekajcie, wezmę pudełko od razu, na ubrania właśnie na YesStyle'u, ale ja sobie zawsze zamawiam też kosmetyki i w sumie nigdy Wam ich nie pokazuję, bo jak robię, to robię właśnie mierzymy, a dzisiaj Wam pokażę, co ja sobie domawiam po prostu jeszcze tak zupełnie, wiecie, poza, nazwijmy to współpracowo z YesStyle'a. I tak, będą ubrania, będą ubrania letnie, będą ubrania ciekawe, ale zobaczymy, czy dobre. I będzie parę takich rzeczy, które sobie zamówiłam, moi ulubieńcy kosmetyczni, to Wam też tak szybko ich pokażę. Także, jeżeli jesteście ciekawe, co mam w tej pace dzisiaj, a to jest równowartość 850 zł, 850 zł, no to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Zobaczymy, czy warto taką kwotę, znaczy no generalnie, czy warto taką <laughs> kwotę wydać, czy te rzeczy zasługują, o, powiedzmy tak, na to, żeby wydawać na nie kasiorę. Jak wiadomo, z YesStylem, z ubraniami zwłaszcza bardzo różnie bywa, bo czasami są genialne rzeczy, tak jak na przykład w ostatnim mierzymy były ubrania i były moim zdaniem świetne, nie wszystkim się podobały, no ale wiadomo, każda z nas jest inna, mamy inny gust i tak dalej, i tak dalej. Tak, natomiast dzisiaj właśnie będzie tak wiosennie, będzie trochę kosmetycznie, więc zaczynamy. Jeżeli będzie się Wam podobało, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Możecie śledzić mnie oczywiście także na Instagramie, jeśli mnie tam jeszcze nie śledzicie. Nie zamęczam ludzi stories i tak dalej, także chill. No i otwieram pakę i patrzymy, co tutaj jest. Tu w ogóle paka nie jest jakaś gigantyczna, a powinien się tutaj zmieścić taki duży, obszerny płaszcz. Zdradzam już rąbka tajemnicy, więc zobaczmy, co tu jest. Właściwie to nie ma takiego zwrotu jak zdradzam rąbka tajemnicy, tylko uchylam. Więc uchylam <laughs> rąbka tajemnicy, a teraz już całą tajemnicę. Uuu, oczka mi się zaświeciły. Tylko byle to było dobre. Słuchajcie, jak zamawiacie z YesStyle'a, to czasami jest tak, że rzeczy są albo in stock, czyli mają je na magazynie, mogą je Wam wysłać w przeciągu tam 24 godzin, 1 do 2 dni, 3 do 5 dni, 4, 7 do 14 dni albo więcej. I jeżeli na przykład właśnie zamawiacie, to zwracajcie na to uwagę, bo jak na przykład zamówicie jedną rzecz, która jest w ciągu 24 godzin, a drugą, która jest do 14 dni i poczekacie na przykład tamten tydzień, ja tak czekałam kiedyś ponad tydzień, no nie 14 dni, no to pamiętajcie, że trzeba będzie czekać. Jak zawsze macie też zniżkę na YesStyle'u, na hasło SLINSTA to jest 2 do 5%, ale teraz zauważam, że na YesStyle'u ciągle są takie zniżki od tam 11 do 15, do 20 nawet procent i najfajniejsze na YesStyle'u jest to, że one się łączą, wszystkie się łączą, w sensie możecie sobie połączyć ich zniżkę jeszcze z moim kodem zniżkowym, także mieć więcej zniżki. I zaczniemy od rzeczy, która jest na wierzchu. Czy wy to widzicie?
Jak to się błyszczy, tylko że mam nadzieję, że to będzie dobre rozmiarowo. Dobra, ściągam worek, wyciągam to z worka, żeby nie szeleścić i patrzymy. I to jest koszula, słuchajcie, holograficzna, no taka opalizująca. I wydaje mi się, że ona będzie, kurczę, dobra na mnie. No nie będzie oversize, tak jakbym chciała, ale tak na rozpiętą będzie dobra. Ma jakiś taki dziwny, octowy trochę zapach, ale popatrzcie na to. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale zrobili materiał, który opalizuje, taki piękny. To jest odcień bodajże purple, czyli fioletowy, ale to jest coś cudownego. Zrobili materiał, który jest opalizujący, a jest koszulowy, bo on nie jest, to nie jest, znaczy to jest pewnie plastik, nie? Wiadomo, ale nie jest taki chamski. No jest takim tiulem tak, no sztywniejszym, organzą bardziej, o. To jest taka organzowa bluzka, powiedziałabym, właściwie koszula, zapinana na guziczki i właśnie z kołnierzykiem, ale fajne, kurczę. Tutaj mam size M, czyli MK. Możliwe, że chciałabym zamówić XL-kę na przykład, żeby była jeszcze większa. Na razie przemierzymy to i po prostu zobaczę, ale właśnie do jakiegoś topu na wiosnę, na lato, jak będzie już ciepło, no coś pięknego po prostu. No ja jestem zachwycona. Hi, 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 wiecie, że ja <laughs> lubię takie błyski. Także tak, to była pierwsza rzecz. Teraz ją w takim razie może zmierzmy. No kurde, świetnie to wygląda. Mierzymy. Dobra, to patrzymy w takim razie, co to jest. O, i już czuję, że ta koszula jest na mnie ciasna tutaj, na rękach. No nie jest taka mała, jak myślałam, ale no zdecydowanie <laughs> wygląda, jakbym się ubrała trochę w taki woreczek foliowy, coś w tym stylu, bo po prostu ona powinna być moim zdaniem luźniejsza i chyba tak też na tych koreańskich modelkach jest luźniejsza, no ale na mnie niestety jest malutka i przypuszczam, że zamówię sobie po prostu jakiś, mam nadzieję, że tak, bo to była M-ka, nie? Więc na pewno są też większe rozmiary, ale tymczasem borem lasem, tak, ona jest na mnie za mała po prostu. Tymczasem borem lasem zostawię ją jeszcze, a nuż widelec nie będzie albo coś. Tak wygląda. No, jest mała. Szkoda. To jest, wiecie co, ja bym powiedziała, że to jest bardziej na rozmiar, kurczę, XSS po prostu rzecz. Coś takiego. Żeby to fajnie wyglądało na takie większe właśnie, przeskalowane, to naprawdę na drobnej takiej jakiejś osóbce, no niestety dla mnie jest <laughs> za mała, ale efekt jest porażający. No nie mówcie, że nie. W sensie, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ekstra to wygląda. Taki błysk. Tak, także ja sobie zamówię po prostu większą, a no to jak na razie oceniam ją pozytywnie, natomiast nie pozytywnie, jeżeli chodzi o rozmiar. Dobra, idziemy dalej. Co ja jeszcze sobie zamówiłam? A, zamówiłam sobie, słuchajcie, wróciło Bye Bye Blackhead na YesStyle'a, czyli to, czego ja otworzę od razu, chociaż otworzyłam ostatnio nowe opakowanie jakiś czas temu. To jest to, co Wam wyczyszcza, doczyszcza wszelkie nie wiem, zaskórniki i tak dalej. Są na YesStyle'u już Bye Bye Blackhead z powrotem dostępne i tak jak Wam zawsze mówię, tam jest taniej po prostu, jeżeli chodzi o koreańskie kosmetyki. To jest Some by Mi. Tak, zamówiłam sobie dwa opakowania, więc tu jest jedno, a gdzieś tam w pudle będzie się pałętało jeszcze drugie, jak sądzę. Druga rzecz, którą mam, właściwie trzecia, ale druga ubraniowa, to jest, z tego co pamiętam, golf. A jaki w ogóle fajny woreczek, nie? Który jest bardzo przyjemny w dotyku. To jest golf w takim... Kurczę, ale on nie będzie luźny chyba. Właściwie to jest taka long sleeve ze stójką, no bo to nie jest taki wysoki golf. A może będzie luźny? Kurczę, nie wiem, jakie ja tutaj rozmiar wzięłam. W takim, ja wiem, indigo kolorze, coś takiego. Nie wiem, czy tutaj będzie gdzieś rozmiar podany. 18. Ale to chyba nie jest <laughs> brytyjskie 18, ani amerykańskie, nic z tych rzeczy, tylko jakaś może ich rozmiarówka. I tutaj mamy 100% poliestru, tak, czyli składowo to jest poliester. Natomiast ja bym w ogóle nie powiedziała, bo w dotyku to nie jest jak poliester, tylko byłam przekonana, że to jest bawełna, a też jak już zamawiałam jakiś czas temu, to szczerze nie pamiętam po prostu, jak tam to było napisane w składzie, może też nie zwróciłam uwagi, ale kolor mi się bardzo podoba, ja się fajnie czuję w takich kolorach. I to jest tak jak powiedziałam, taki long sleeve po prostu, większy, właśnie nie bawełniany, ze stójką, taka bazowa rzecz, także może nie będę się, wiecie, no, rozgadywać jakoś wyjątkowo, założymy i zobaczymy, jak to leży. Kurczę, i to rozmiarowo jest perfekto, w sensie ten golf jest po prostu luźniejszy, nie jest obcisły, myślałam, że on będzie obcisły. Długość jest taka, widzicie, taki baziak totalny. Długość jest taka, ale fajnie będzie wyglądał właśnie włożony na przykład tam popodwijany z tyłu, z przodu i tak dalej. Wiemy wszyscy, o co chodzi. Jako taka właśnie rzecz bazowa. Fajny jest, bo jest, kurczę, niesamowite to jest, że jest napisane, że jest poliester, ale ja bym powiedziała, że to jest bawełna. W ogóle nie mam odczucia, że to jest poliester. Może mi się coś rąbnęło na przykład w metkach, chociaż wątpię, no ale też się może zdarzyć. Natomiast jest fajny, jest po prostu fajny. Widzicie? Jest dobrze odszyty z tego, co widzę, nie jest tutaj nigdzie za ciasny, jest dobry rozmiarowo. Ta stójka też tutaj jest taka fajna. Ja mam akurat długą szyję, więc sobie mogę pozwolić na takie rzeczy i lubię takie rzeczy nosić. Mimo że to wiadomo, tą szyję zdecydowanie skróci i kolor też jest spoko, także jestem na tak tutaj, zdecydowanie, podoba mi się. No, wiadomo, że jak jest tutaj tak gładko, więcej i tak dalej, to też nas tutaj w klatce piersiowej trochę poszerza, ale dla mnie to nie jest jakiś tam problem. Także tak, zdecydowanie. Także tak się prezentuje. Jeszcze tutaj Wam pokażę w ten sposób. Tak, idziemy dalej. Co jeszcze wzięłam? Wzięłam jeszcze Yuja Niacin, czyli z tej serii cytrynkowej z Some by Mi.
I to jest jakiś peeling, brightening peeling gel, czyli żel do mycia twarzy z peelingiem. Boże, tutaj na każdym pudełku jest napisany mój adres i tak dalej, żeby, nie wiem, jak pakują, to jakoś mają to posegregowane, ale popatrzcie, jaka organizacja w ogóle. Bo już to zauważyłam na którymś opakowaniu, że na każdej rzeczy jest naklejka z moimi danymi i tak dalej, żeby się nic nie pomyliło. Tak, czyli jakiś taki żel do mycia twarzy z tej serii, którą bardzo lubię, uwielbiam maskę z tej serii, bardzo fajny jest to żel, krem na dzień. Czy coś jeszcze miałam? Coś tam miałam jeszcze jakieś miniaturki, tonik i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłam, że to jest dobra seria i zamówię. Taka tuba i tutaj mamy nie wiem ile, czekajcie, zobaczymy zaraz. 12 miesięcy, ważne 120 ml. To jest seria cytrynowa z niacynamidem i właśnie wyciągami z cytryny, bardzo fajna, rozjaśniająca, rozświetlająca, usuwająca przebarwienia. Także ja tą serię bardzo lubię, nie tylko ja zresztą, bo Gracjanowi nawet zamawiałam swego czasu właśnie taką wielką tubę tego żelu, kremu do twarzy, bo on też to uwielbia. Dobra, teraz przechodzimy już do kolejnego ubrania i to... Nie wiem, czy to jest to, co bym chciała. Ja postanowiłam, że następnym razem będę zamawiać w ogóle rozmiary takie XL, XXL, L, bo ta rozmiarówka niestety na YesStyle'u jest taka no typowo azjatycka i te rzeczy są po prostu mniejsze. Ale tutaj już widzę, jest trochę lepiej. Natomiast takie szonki na piersiach są głupie, jak na <laughs> razie, tak jak na to patrzę. I to jest koszula, która miała być też, miałam wrażenie, organzowa, a ona jest taka po prostu bardzo, bardzo cienka. Też pod kątem właśnie takiej wierzchniej, cieniusieńkiej koszulki. No może nie będzie zła. Tutaj mamy 100% bawełny. I czy jest tutaj jakiś rozmiar? Przypuszczam, że to jest jakaś L-ka albo M-ka. Nie, niestety tutaj rozmiaru nie ma. Więc coś takiego, taka koszula właśnie, żeby ją narzucić na top, tylko że w bieli. I powiem Wam, że bardziej mi się ta pierwsza podobała, którą wyciągnęłam, przynajmniej jak na razie, jak wyciągnęłam. Natomiast no ta rozmiarowo zdecydowanie, w sensie jest taka fajna, szeroka i będzie, wydaje mi się, lepiej na sylwetce wyglądać. Wy już wiecie, jak tamta wygląda, ja jeszcze nie. Co jest fajne, to widzę, że ona jest odszyta w ten sposób. Widzicie, że nie ma szwów na ramionach, tylko jest taki, tak jakby z dwóch kawałków. Przód, tył, no i oczywiście wiadomo, jakieś kołnierzyki, kieszonki i tak dalej, i tak dalej, zakładki. Ale wydaje się, że to może całkiem ciekawie leżeć. Czy ja tutaj coś znajdę jeszcze? Nie, nic więcej nie znajdę <laughs> na jej temat, także ją po prostu załóżmy i zobaczmy, o co kaman. Dobra, to teraz zobaczymy w takim razie tą koszulę, tą białą. O, i tu już jest, jeżeli chodzi o koszulowy temat dzisiaj, no wydaje mi się, że jest trochę lepiej. W sensie, kurczę, muszę sobie przestawić lustro, bo tak to nie widzę. <laughs> Czekajcie. Dobra, teraz się widzę. Tak, no ona jest większa, ona jest taka, wiecie, no nie bardzo może przeskalowana, ale no lepiej zdecydowanie <laughs> wszędzie wygląda i te rękawy i tak dalej, niż tamto pierwsze maleństwo.
No i w sumie jest okej, powiedziałabym. Nie jest to jakiś cud świata, nie. Nie twierdzę, że jest, bo to by było zakłamywanie rzeczywistości zdecydowanie. Ale jest taka bardziej bliżej tego, co bym powiedziała, że jest okej. Natomiast jeżeli chodzi o takie szonki na biuście, zaraz zapniemy ją pod szyję, tak jak lubię, <laughs> bo wiecie, rozpięte to rozpięte, ale ja lubię też takie rzeczy nosić zapięte pod samą szyję. Tak, czekajcie, ułożymy tak. A jeżeli chodzi o takie szonki, to one są tak trochę ni przypiął, ni wypiął. Myślę, że to widzicie. Natomiast nie są jakieś dramatyczne chyba. Chyba nie są. Także tak wygląda zapięta, a teraz ją całkiem rozepniemy i zobaczymy właśnie na zasadzie takiej wierzchniej koszuli, w sensie takiej tylko, wiecie, wiszącej sobie na ramionach i stopem. O tak, i tak chyba wygląda dla mnie najlepiej. Właśnie tak, jak chciałam, żeby to było takie coś luźne. Te rękawy tutaj są nieregulowane i są luźniejsze z tego, co widzę. Natomiast ja bym je po prostu podwinęła, żeby też rzeczywiście pokazać trochę tej ręki. To będzie wyglądało wszystko tak smuklej troszeczkę. Także już podwijamy. O, widzicie? Taka właśnie koszulka wierzchnia, cienka, robiąca tylko taką warstwę, żeby się coś więcej działo niż na przykład sam top. Także tak, ta mi się bardziej zdecydowanie podoba, jeżeli chodzi o fason. I ona jest, widzicie, też taka dłuższa tutaj za pupę. Takie coś po prostu, żeby na siebie narzucić. Także tutaj powiem Wam, że jestem na tak. Natomiast jak ona jest rozpięta, to te kieszenie idą w trochę takie <laughs> dziwne też miejsca. Ale generalnie chyba nie robi to jakiegoś tragicznego efektu. Jest takie do przyjęcia. Co sądzicie? Dawajcie znać, czy jest spoko według Was i czy byście nosiły, czy może niekoniecznie. Idziemy dalej. O, i tutaj jest, widzicie, drugie to Bye Bye Blackhead, bo ja sobie zamówiłam zapas, bo to znika bardzo szybko z YesStyle'a. U nas w Polsce też się wyprzedaje. Nawet kiedyś mówiłam w filmie, że mam zamiar sobie zamówić ze sklepu polskiego internetowego. Powiedziałam Wam jaki <laughs> i na następny dzień weszłam zamówić. Już nie było. <laughs> Także YesStyle, tak. Dobra, zamówiłam jeszcze jedną rzecz, jeszcze właściwie dwie, ale tutaj mam coś z Holika Holika. I wiecie co? Reklamy działają, słuchajcie, bo jak oglądam YouTube'a, to czasami mi się dokładnie tego żelu, bo to jest żel do mycia twarzy, reklama włącza. Więc stwierdziłam, że go zamówię po prostu. To jest jakiś żel do mycia twarzy bambusowy, właśnie z Holika Holika. Holika Holika akurat jest dostępna w Polsce, ale stwierdziłam, że jak mam okazję, to po prostu wezmę od razu z YesStyle'a. Jest ileś tam rodzajów, właśnie to jest foam, czyli to jest taki krem do mycia twarzy bardziej. O, foam to jest chyba takie coś na zasadzie kremowego myjaczka do twarzy. Także takie coś jeszcze wzięłam. I patrzymy dalej. I tu mam coś, co mam nadzieję, że będzie dobre. I chyba znowu jest za mało. A nie, ten jest większy. O, widziałyście ostatnio w sprzątaniu szafy bezrękawnik właśnie z YesStyle'a. Taki piękny, zielony, groszkowy w rozmiarze one size i był na mnie za mały, ale stwierdziłam, że jeszcze spróbuję i zamówiłam taki w śmietankowym właściwie kolorze. Trochę taki jak mój ulubiony kombinezon letni jest ten kolor, no. Także coś takiego jeszcze zamówiłam.
Z ciekawości, wiecie, bo stwierdziłam, że skoro mogę zamówić i tak jakby, jeżeli chodzi o na przykład o ubrania, tak jakby nie płacę za nie, tylko po prostu, wiecie, no dostaję ten tam kod, żeby sobie coś wybrać, żeby nakręcić film, więc no nie jest to może za darmo, ale tak jakby mogę więcej próbować, czuję taką bardziej dowolność, że nic na tym strasznego nie tracę też, nie? I tutaj mamy 100% bawełny, bardzo ładny kolor, bardzo jestem ciekawa tego, bo ten jest właśnie większy. Jest większy, widzę, że tutaj ma na dole rozcięcie i tył jest troszeczkę dłuższy. Myślę, że może będzie całkiem fajnie wyglądał, widzicie? Tak jest wykończony tutaj pod szyją jeszcze, takim prążkowaniem. No kurczę, zapowiada się ok, tak mi się wydaje. Jest z takiego cieńszego, no jest taki cieńszy troszeczkę, więc myślę, że może być taki fajny, taki wiecie, zwisający troszeczkę na sylwetce, nie taki gruby, siermiężny. Także zmierzmy. Powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to będzie leżeć, ale już czuję, że jest większe niż mogłoby być, może <laughs> powiem w ten sposób. Takie. Ale czy jest to jakieś takie rewelacyjne? Czekajcie, zobaczymy tak. Kurczę, jak są takie rozcięcia po bokach, to jak się włoży, to tutaj takie dziwne rzeczy się robią. No ale można zawsze włożyć tam sobie więcej, nie? Bardziej to podwinąć. Nie chce mi się tego teraz robić. W ten sposób, o, tak roboczo zawinęłam tylko. No i powiem Wam, że spoko. To jest dokładnie to, czego szukałam. W sensie może nie tak idealnie w 100%, ale właśnie taki bezrękawnik, taki bazowy, w takim jasnym kolorze bazowym też. Pod spodem mam bluzkę, taki zwykły long sleeve z Zary. Tak. Tak, także tak się to prezentuje. Rozmiarowo moim zdaniem też jest spoko, na tyle, na ile oczywiście widzę ja. Wy mi możecie dawać znać też, co sądzicie. A widzicie, tu nie podwinęłam do końca. Jak to się włoży w spodnie po prostu, nie? U góry to będzie ok. Także rozmiar jest fajny. Jest to to, co myślę, że chciałam. Nawet jak jest tak wypuszczone, to nawet spoko. Nawet mi się podoba. Właśnie do jeansów takich jaśniejszych mam te moje z dziurami z masakr modowych z Zary. Tak, masakra została w mojej szafie. Tak, także tak się to prezentuje. No, nie wiem, bezrękawnik to jest taki element garderoby, że wiadomo, no nie każdemu siądzie, a ja byłam akurat bardzo ciekawa, bo już zaliczyłam dwa faile <laughs> z takimi bezrękawnikami, więc stwierdziłam, że może fajnie by było jeszcze spróbować właśnie przy czymś takim bazowym i no jestem na tak, po prostu. Jest okej. Nie jest to szał, nie jest to jakiś, wiecie, nie wiadomo jak wymyślny element garderoby robiący jakąś robotę czy coś, ale jest spoczy, także jest ShoeLove approved. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że nie straciliśmy ostrości, bo niestety coś tam szwankowało i sięgam dalej.
To jest... Jeszcze mam tam jakieś próbki chyba wrzucone. I to jest coś, co jest bardzo czerwone. Myślałam, że będzie trochę bardziej taki zgaszony w czerwony kolor, ale to jest ten płaszcz, który Wam zapowiedziałam na początku. I chyba tutaj właśnie wzięłam jakiś taki XL czy XXL nawet, bo już się nacięłam kilka razy na tym YesStyle'u, że jak zamówiłam właśnie płaszcze, które na modelkach wyglądają tak oversize'owo, fajnie i tak dalej, no to na mnie były takie, wiecie, obcisłe <laughs> prawie, że. Więc tu pamiętam, że wzięłam duży rozmiar. Chyba XL wzięłam. Czekajcie, może tutaj gdzieś będzie jakaś informacja. Ojejku, to jest 100% wełny. Tam nawet nie wiedziałam, on był drogi, ale nie sądziłam, że to jest wełna. No dobra, nie widzę tutaj niestety żadnego rozmiaru. Tak, Miss Lisa się marka nazywa. I to jest taki po prostu czerwony, większy płaszcz dwurzędowy. Widzicie? W kamerze widzę, że jest bardziej różowy. Nie wiem, czy to są ustawienia aparatu, potem to jeszcze inaczej mi w komputerze wygląda i tak dalej, ale ta czerwień jest taka makowa troszkę bardziej niż się wydaje. O, widzę, że na podszewce jest tak bardziej pomarańczowo i to jest mniej więcej też właśnie w takiej bardziej tonacji nie karminowej, tylko cynobrowej, ale nie widać tego w kamerze. No co ja poradzę <laughs> na to. Tak, i to jest taliowany płaszcz i tutaj znalazłam włos <laughs> jakiś koreański, okej. Tak, taki dłuższy po prostu na modelce na zdjęciu widziałam, jest taki bardzo przeskalowany, ale już widzę, że mimo, że wzięłam duży rozmiar, to on bardzo przeskalowany na mnie nie będzie, o ile w ogóle chociaż trochę, bo widzę, że jest tutaj dosyć wąski w tej części w biodrach, więc oby w ogóle był dobry. Zobaczmy. Okej, to teraz pora obczaić ten płaszczyk. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ojejku, co tutaj się stało? Aha, skręcił się <laughs> rękaw. Ale albo jest coś odszyte źle, czekajcie. Nie, coś jest kurde krzywo odszyte chyba. Tak? Skręcona jest podszewka w środku, ale jaja. Skręcona jest podszewka w środku. Coś im się rąbnęło przy szyciu, niestety, chyba. Widzicie to? Patrzcie. Jest zawinięte. Coś im poszło nie tak, no bez jaj, kurde. Jak to ma być? A może ja coś źle robię, bo jakoś, kurde, ciężko mi w to uwierzyć. Czuję, odczuwam dosyć mocny zawód. No nie, no skręcona jest podszewka w środku. Czekajcie, zobaczymy, co jest z drugim rękawem. Z drugim jest wszystko ok. A tutaj jest źle odszyte po prostu. Tak jakby jest przychwycone Kurczę, jak to powiedzieć, jak to wytłumaczyć? Jest przychwycone w złym miejscu. No i trudno, no to tak zostanie. W sensie ja to po prostu przetnę i sobie odkręcę, o, w ten sposób. Bo szkoda mi, kurczę, płaszcza wełnianego, żeby był taki schrzaniony. No ale widzicie, no nawet cena, kurczę, nie gwarantuje jakości tak naprawdę nigdzie, bo kiedyś <laughs> byłam w Zarze i było dokładnie to samo. Z płaszczem za parę stów, słuchajcie. I poszłam do przymierzalni i tak mówię do pani, wie pani co, ja bym chciała ten płaszcz założyć, ale coś tu jest nie tak z rękawem. I ona się tak samo tarmosiła jak ja teraz z tym. I doszliśmy do wniosku, że właśnie jest też źle odszyty. No ale no wiecie, Zara też nie szyje, nie wiem, swoich jakichś super atelier, powiedzmy w ten sposób. Ale dobra, zobaczmy w takim razie, co tutaj dalej możemy ugrać z tym płaszczem. No i rozmiarowo to jest to, moim zdaniem. To jest to, co być powinno. Także dobrze zrobiłam, że zamówiłam większy rozmiar. Aczkolwiek rękawy znowu są troszeczkę takie kuse. Może jeszcze większy powinien być. Ale no tak, na modelce on zdecydowanie znowu wyglądał dużo bardziej oversize, <laughs> powiedzmy w ten sposób. Gdzieś ma tu szlufki na ten pasek. Aha, ma tylko jedną szlufkę. Ciekawe, czy to jest też błąd, czy to tak ma być? Może tak ma być, że sobie wisi <laughs> taki pasek z jednej strony. Nie no, wiecie co, tak naprawdę to jest fail w tym momencie. Ten płaszcz. Staram się znaleźć pozytywy, no bo ja się zawsze staram znaleźć pozytywy po prostu. Ale jest failowy, no i nie jest shoelove approved. No nie jest. Wygląda, no nie ma się nijak do tego, co tam niby jest, ale jest ciepły, to na pewno. Ma się nijak i na pewno będę chciała to naprawić, bo ogólnie on mi się podoba, jest spoko, jest takim zwykłym czerwonym płaszczem, a ja zwykłego czerwonego płaszcza nie mam, więc czemu nie? Natomiast no jak dla mnie ma duże braki i nie, po prostu nie polecam w tym momencie, no bo jakbym mogła Wam polecić coś, co jest schrzanione. No nie, na tyle dobrych okryć wierzchnich, co z YesStyle'a mi się trafiło, no niestety musiało się trafić raz bubel, chyba. No nie, może nie musiał, no ale się trafił po prostu. I tak jest nieźle, tak, także w sensie i tak jest nieźle, jeżeli chodzi o <laughs> procentowość, bo z Sheinem to na przykład bardzo różnie było, powiem Wam. No, także tak, tak wygląda. Co sądzicie? Myślę, że go zjedziecie <laughs> strasznie. No ja też go mentalnie zjeżdżam, tu też go trochę zjeżdżam, ale jako płaszcz sam w sobie, no jest okej, jest bardzo gorący, czuję to, jest okropnie gorący. No ale dali ciała z tym i dali ciała tutaj, to już potężnie dali ciała.
Dobra, słuchajcie, bo ja sobie tak pomyślałam, że powiem Wam jedną rzecz odnośnie tego płaszcza. No bo ja nie jestem takim zwykłym klientem, wiadomo, ale jeżeli takie rzeczy się zdarzają na YesStyle'u, jakieś takie, wiecie, coś jest nie tak, To zawsze piszcie na customer service, bo oni są bardzo proklienccy. Tak jak pamiętacie z tą dziewczyną, co nam zamienili zamówienia. No i ona rzeczywiście mi potwierdziła i dostała to zamówienie praktycznie chyba dzień po mnie, to już właściwe. Także oni są bardzo spoko, jeżeli o takie rzeczy chodzi. Zawsze sobie można sfotografować i tak dalej. Więc jakby coś kiedykolwiek się Wam wydarzyło właśnie, to od razu jak najszybciej zgłaszajcie. Myślę, że oni to ogarną fajnie. No tak, tak sądzę, no bo rozwiązali tą naszą sytuację wtedy bezproblemowo i też nie widziałam jakichś skarg na nich wielkich, czy coś w tym stylu, jak na inne na przykład sklepy takie chińskie, czy coś, no różne <laughs> rzeczy można poczytać. A tu jest rzeczywiście bardzo spoko. Także mam nadzieję, że nikomu się nie zdarzyło i nie zdarzy z Was, na przykład zamawiając coś po moich filmach, coś takiego. No ale no, nie możemy tego, wiecie, tam zamieść pod dywan, że się wydarzyło. Okej, słuchajcie, dobra. To jeszcze nie jest koniec filmu. Ja jestem w tym momencie oczywiście po nagrywaniu, już zresztą widać, związałam sobie włosy, bla, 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 ale wracamy do filmu. I zobaczę jeszcze, co tutaj jest. Jakaś próbka Haru Haru Wonder. Co to jest? Tutaj powinno być napisane Black Rice Moisture Deep Cleaning Oil. Aha, czyli jakiś olejek do mycia twarzy, taka próbka. Co tu mi jeszcze wrzucili? Coxir Ultra Hyaluronic Cleaning Oil. Znowu jakiś olejek do oczyszczania twarzy. I tak, krem do rąk. A nie, to akurat zamówiłam. Krem do rąk perfumowany, grejpfrutowy z... Kurczę, z czego to jest? Skin Food, tak, bo ja miałam o zapachu jaśminu cudowny, bardzo dobry krem, więc zamówiłam jeszcze jeden i niech Was to nie przeraża, że tubka jest mała, bo on jest bardzo, bardzo wydajny. Także wzięłam go też nawet bardziej pod kątem Gracjana, bo on częściej musi kremować ręce, bo jemu się już łatwo przesuszają mi, nie? I co jeszcze mam? I jeszcze sobie zamówiłam Ladora szampon. Ten, który Wam ostatnio pokazywałam, że jest genialny, wspaniały i nie ma kokamidopropyl betain, ani lauramidopropyl betain. Także wzięłam sobie właśnie zapas jeszcze tego szamponu. I jeszcze jedna rzecz ubraniowa. I to też jest bezrękawnik, słuchajcie. I zobaczymy rozmiar. O, jest dosyć szeroki, ale też taki krótkawy. Tylko że w pepitę czarno-białą. Tak. Tak stwierdziłam, że podoba mi się ten motyw bardzo i w wydaniu bezrękawnikowym taki dziadkowo-wujkowy i tak dalej. Możemy spróbować, a jak żeby nie. Dobra, i czy tutaj znowu znajdę jakiś rozmiar? Też nie znajdę, ale to możliwe, że to jest jakiś one size. I on jest fajny, bo jest taki, powiedziałabym, że dosyć zbity i taki mięsisty, całkiem spoko, ale też nie jest bardzo gruby, taki puchaty, zimowy, tylko to wykończenie jest właśnie takie troszkę bardziej szorstkie. O, zobaczmy jeszcze, czy tutaj gdzieś jakiś skład jest. Widzę, że tu chyba nie ma tej meteczki takiej o, jest, dobra, jest doczepiona meteczka. Tutaj mamy 100% akrylu, niestety. Dobra, teraz pora na tego słodziaczka i zobaczymy, jak ten się prezentuje. Ten jest taki Bardziej sterczący i jest też krótszy od tamtego pierwszego, aczkolwiek mogłyby te ramionka stać bardziej, nie? Być takie, wiecie, ja mam takie moje zwichrowanie do sterczących <laughs> ramionek zdecydowanie. Ale tak, no jest taki luźny, większy, coś wypadło, jakaś nitka, takiej długości. Czuję się jak taka uczenniczka trochę <laughs> koreańska, ale fajny jest, tylko że ten akurat ja bym zestawiła nie ze spodniami jeansowymi, tylko z czymś ciemniejszym na dole, na przykład z jakąś spódnicą właśnie czarną, coś w tym stylu, albo nawet z jakimiś jaśniejszymi jeansami, coś takiego, chociaż no tak bazowo też nie wygląda źle, natomiast no podoba mi się, po prostu mi się podoba, fajnie. Kurczę, cieszę się, bo dwa bezrękawniki zamówiłam, każdy z nich jest trochę inny, ale obydwa mnie satysfakcjonują, także fajnie. No, trochę widzę, że się tutaj zwija, ale to jest z braku sztywności może tego materiału, ale tak ogólnie rzecz biorąc, o tak jak wiecie, porusza się człowiek i tak dalej, no to rzeczywiście daje ten efekt taki, jak chciałam, żeby dawał. Także tak, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to mierzymy z YesStyle'a się Wam podobało. Mierzymy właściwie i haul kosmetyczny w tym samym. No, <laughs> także pokazałam Wam przy okazji to, co zamawiam, to, co lubię, to, co jeszcze, wiecie, sobie zawsze tam domawiam, żeby mieć zapas. Są też bardzo fajne kosmetyki, polecam Wam moją playlistę From Korea with Love, tam macie różne właśnie mierzymy, ale też filmy kosmetyczne z takimi moimi testami, z moimi ulubieńcami właśnie kosmetycznymi, jeżeli chodzi o koreańską pielęgnację, także sobie tam zajrzyjcie. No i dawajcie znać, co Wam się podobało z dzisiejszego mierzymy, a co może niekoniecznie. Ja się jeszcze przyglądam, fajnie się w tym czuję, kurczę. Fajnie się czuję, jak to tak podwinąć. Także tak, jak Wam się podobało, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!